Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik i witam Cię w dwudziestym drugim odcinku podcastu Growth Hacking po polsku, w którym opowiadam, jak w sposób skuteczny i skalowalny rozwijać swoją sprzedaż i marketing w sieci. A dzisiaj w dwudziestym drugim odcinku przygotowałem dla Ciebie ponownie listę takich rzeczy, które szybko możesz wdrożyć w życie i tym razem będą to rzeczy, które pomogą Ci wydłużyć średni czas, który Twój użytkownik spędza na Twojej stronie internetowej, czy też spędza w Twoim sklepie internetowym. I możesz się zastanawiać, po co będziemy to robić, po co będziemy wydłużać czas, który Twój użytkownik spędza na stronie internetowej. Będziemy to robić z dwóch powodów. Pierwszy powód jest, myślę, że oczywisty. No chcemy, żeby nasi użytkownicy zostawali na naszych stronach dłużej, no bo tak naprawdę to, o co toczy się gra marketingowa w świecie online'owym i nie tylko online'owym, to jest uwaga naszych odbiorców. Tak naprawdę o uwagę naszych odbiorców walczymy i to, że nasz użytkownik zostanie na naszej stronie dłużej, jest oczywiście bardzo pozytywne biznesowo, długookresowo. Natomiast z rzeczy takich bardziej technicznych, bardziej growth hackingowych, to chcemy wydłużać ten czas w sposób bardziej lub mniej naturalny naszych użytkowników na stronie, po to, żeby algorytmy, które oceniają naszą stronę pod kątem tego, czy ona użytkownikom się podoba, czy jest dla użytkowników czymś, co rozwiązuje ich problemy, no żeby te algorytmy mogły po prostu stwierdzić, że okej, ten użytkownik jest na tej stronie dłużej, przegląda te treści, więc to znaczy, że jest wartościowa strona, więc będziemy ją promować dalej, będziemy ją podbijać. I będę mówił w kontekście stron internetowych, ale tak naprawdę uwaga naszych odbiorców jest niezwykle istotna też w innych kanałach. Tak? Mieliśmy odcinek tego podcastu o tym, jak budować zaangażowanie i jak budować zasięgi organiczne na LinkedInie i tam były podobne zasady. Tak naprawdę wszystko ograniczało się do tego, żeby algorytmy wiedziały, że nasz użytkownik angażuje się w to, co publikujemy. I podobnie jest w innych kanałach. YouTube tak samo będzie promował tych twórców, te wideo, które jest oglądane dłużej. Okay? Te wideo, na które ludzie chętniej reagują. Te wideo, które ludzie chętniej komentują, udostępniają, subskrybują dany kanał. Okay? Także my walczymy o uwagę odbiorcy, natomiast to, co robią duże serwisy, jak Google, jak Facebook, jak LinkedIn, jak YouTube, który też jest googlowski, to jest też walka o uwagę odbiorcy, więc jeżeli będziemy spełniać to, na czym im zależy, iść tą samą drogą, którą oni podążają, czyli walczyć o uwagę odbiorcy, no to możemy liczyć na to, że te serwisy pomogą nas promować. A jak wiemy, jakby tutaj skala tej promocji może być bardzo duża i o to chcemy tak naprawdę dzisiaj w tym odcinku się bić, czyli chcemy wydłużyć średni czas, jaki nasz użytkownik spędza na stronie, po to, żeby z jednej strony oczywiście zainteresować go po prostu tym, co robimy, tym, co tworzymy, ale z drugiej strony, żeby dać jasny sygnał, patrz Google, nasza strona jest ciekawa, nasza strona rozwiązuje dobrze problemy użytkowników i angażuje ich na dłużej, więc warto nas pozycjonować wyżej, naszą stronę polecać w Twoich kanałach, bo po prostu jesteśmy lepiej w stanie obsłużyć użytkowników, których Ty zbierasz gdzieś w wyszukiwarce i w innych kanałach. Ok, po tym mocno przydługim wstępie lecimy z konkretami, czyli z konkretnymi metodami, jak ten czas, który użytkownik spędza na naszej stronie, wydłużyć. Jak wiesz, jeżeli śledzisz swój panel Google Analytics na przykład, czasy, jakie użytkownicy spędzają na stronie, ich uwaga, którą nam poświęcają średnio, nie są jakieś wybitnie spektakularne. To będzie dla jednej strony kilka sekund, dla innej strony kilkanaście sekund, a dla bardzo fajnej strony może to być kilkadziesiąt czy kilka minut nawet. Natomiast i tak te czasy, no nam jako właścicielom stron wydaje się, że powinny być większe, ale prawda jest taka, że większość użytkowników bardzo pobieżnie będzie przeglądała Twoją stronę, albo po prostu wejdzie, coś jej się nie spodoba i wyjdzie, albo kliknie, strona się nie załaduje i taka osoba zdąży wyjść. Także musimy tutaj na wielu frontach tak naprawdę o tą uwagę naszego potencjalnego klienta walczyć. I teraz pierwszy sposób, myślę, że najłatwiejszy, żeby drastycznie podnieść średnią, jeżeli chodzi o czas, który Twój użytkownik spędza na stronie, to jest osadzanie wideo. Czyli tworzymy jakiś wpis, tworzymy stronę, tworzymy jakikolwiek content na stronie, czy po prostu mamy stronę główną, czy też nasz landing page. No i jeżeli średni czas, który użytkownik teraz spędza na naszej stronie, to jest dziesięć sekund, no to jeżeli my umieścimy trzy czterominutowe wideo na przykład na tej samej stronie, no to wiadomo, że część użytkowników kliknie w to wideo. Jeżeli to wideo będzie odpowiednio interesujące, no to spora część tych użytkowników po prostu zobaczy dużą część tego wideo, być może nie całego, ale będzie to minuta, czy będą to dwie minuty, co drastycznie podnosi nam po prostu średnią, jeżeli chodzi o czas spędzany na stronie. Jest to o tyle łatwa metoda i o tyle fajna metoda, że po pierwsze wydłuża nam ten czas, który ktoś spędza na stronie, natomiast po drugie my po prostu lubimy treści w formie wideo, czyli lubimy konsumować te treści w formie wideo, więc to przy okazji może być coś, co mocno poprawi Twoją konwersję, szczególnie jeżeli temat jest skomplikowany, masz na przykład rozbudowany landing page, którego przyswojenie, przeczytanie wszystkiego i to przeczytanie ze zrozumieniem wymaga na przykład kilkunastu minut, Natomiast masz dwuminutowe wideo, które tłumaczy dokładnie to samo w fajniejszy sposób, w bardziej interaktywny sposób, gdzie mamy jeszcze pokazany obraz i wizualnie trafiamy do naszego odbiorcy. Więc oprócz tego, że wydłużymy ten czas na stronie, możemy tutaj też powalczyć po prostu o taką znacznie ciekawszą uwagę naszego odbiorcy, znacznie bardziej wartościową uwagę naszego odbiorcy, jeżeli chodzi o sprzedaż, więc tych plusów jest znacznie więcej. Natomiast to, co jest bardzo fajne w tej metodzie, no to to, że my tak naprawdę nie musimy osadzać tutaj naszego wideo. Więc wyobraź sobie, że masz obecnie na swojej stronie bloga firmowego i masz tam bardzo ciekawe wpisy odnośnie twojej niszy, odnośnie twojej branży, tylko że ludzie jakby nie czytają tych wpisów w całości, no i na przykład spędzają na takim potencjalnym wpisie znowu dziesięć sekund. Okay? No i teraz to, co możemy zrobić, to po prostu znaleźć ciekawe materiały na YouTubie i po prostu osadzić je na takiej stronie, na takim blogu. Dodajemy dwa, trzy, może nawet cztery takie filmy, które pasują do tematu, który my opisywaliśmy. Nie musimy tworzyć tego kontentu. I teraz mamy znowu kilka takich ciekawych efektów. Po pierwsze, wydłużamy ten czas, który ktoś spędza na naszej stronie. Po drugie, sprawiamy, że ten content jest bardziej interaktywny. Po trzecie, Google e, lubi strony, które osadzają filmy z YouTube'a u siebie. Czyli z jednej strony osiągamy ten cel, o którym mówimy w tym odcinku, czyli ktoś więcej czasu spędzi na naszej stronie, ale z drugiej strony dodatkowe punkty do algorytmu googlowskiego zdobywamy. Kolejna rzecz, którą możemy zrobić, to oczywiście osadzanie innych podobnych materiałów, które nie są materiałami wideo, ale angażują i zatrzymują tą uwagę naszego potencjalnego odbiorcy równie dobrze. No i jak się domyślasz, dla mnie na przykład takimi materiałami często będą właśnie podcasty, czyli osadzam podcast na mojej stronie i też jeżeli ktoś wejdzie na dany odcinek mojego podcastu, wpis z danym odcinkiem podcastu, czy po prostu inne materiały, gdzie dodaję mój podcast jako coś, co jest powiązane z tym, o czym piszę, no to też, jeżeli ktoś odpali już taki podcast i podcast trwa na przykład pół godziny, bo podcasty jednak są dosyć długim formatem zazwyczaj, no to część użytkowników odsłucha ten odcinek do końca i to znowu drastycznie podnosi nam czas, jaki taki użytkownik spędza na naszej stronie. Okay? Coś, czego nie bylibyśmy w stanie osiągnąć, jeżeli nie mielibyśmy tego typu materiałów na stronie. I właśnie moja strona mateusz wycislik kropka p l, ona mimo tego, że ma bardzo mało treści, oprócz właśnie treści podcastowych i kilku wpisów blogowych na ten temat, no to ma bardzo wysoki wskaźnik, jeżeli chodzi o średni czas spędzany na stronie, właśnie z tego względu, że wszystkie odcinki podcastu mają swój dedykowany wpis na tej stronie, no i część po prostu z Was słucha bezpośrednio na stronie. Wiadomo, część osób słucha na Spotify, w iTunes i tak dalej, ale część osób po prostu wchodzi na stronę i bezpośrednio w playerze na stronie słucha i spędza dwadzieścia trzydzieści minut czasu na stronie podczas jednej takiej sesji, podczas jednego wejścia na stronę. Innym bardzo fajnym elementem, który warto wykorzystać, o którym pisałem Wam też kiedyś już w Growletterze środowym, są prezentacje w serwisie SlideShare. I SlideShare ma kilka fajnych korzyści biznesowych, bo też pomaga pozycjonować bezpośrednio te prezentacje, które tam umieszczamy, ale to też jest właśnie fajny, interaktywny element, który ogólnie warto mieć w części naszego kontentu, ale jednocześnie też pomaga zatrzymać uwagę naszego odbiorcy, który reaguje realnie na to, co my w tej treści umieściliśmy, klika w tę prezentację, przechodzi przez taką prezentację i jednocześnie oczywiście zostaje na naszej stronie dłużej. Ok, i trzecia rzecz, którą możemy zrobić, żeby poprawić średni czas, który użytkownik spędza na naszej stronie, to jest wewnętrzne linkowanie i polecanie kolejnych treści. Czyli gdy piszemy na przykład bloga firmowego i wcześniej pisaliśmy o komplementarnych tematach, no to możemy oczywiście linkować do innych naszych wpisów, które tworzyliśmy wcześniej w podobnej tematyce albo tematyce, która uzupełnia to, o czym pisaliśmy. Czyli po prostu odsyłamy do innych naszych treści, które tworzyliśmy wcześniej i to też jest bardzo ważne w kontekście S E O, żeby linkować wewnątrz swojej strony, czyli polecać inne teksty, inne materiały, inne linki, które mamy u siebie. Druga rzecz, którą możemy robić i którą możemy w dużej części też automatyzować, to jest takie polecanie artykułów z automatu przy każdym na przykład tekście blogowym na naszym blogu firmowym. I na pewno znacie to z portali różnego typu, szczególnie takich portali newsowych, gdzie kończąc czytanie danego artykułu dostajemy od razu propozycję kolejnych artykułów. No i to w małej skali, jeżeli nie prowadzimy portalu newsowego, tylko prowadzimy standardowy biznes i mamy na przykład bloga firmowego czy jakiekolwiek inne treści na swojej stronie, no to możemy zautomatyzować, czyli możemy korzystać z różnych wtyczek i oprogramowania, które automatycznie będzie polecało naszym użytkownikom inne treści z naszego bloga, z naszej strony, które będą dopasowane do tematu i do wpisu, który jest aktualnie czytany przez naszego użytkownika, który jest na stronie. Te narzędzia są o tyle fajne, że są coraz bardziej inteligentne, czyli są w stanie rzeczywiście, jeżeli mamy dużo treści na stronie, dobierać na przykład dwa, trzy konkretne artykuły, które będą najlepiej dopasowane do tego, co ten użytkownik czytał wcześniej albo co ten użytkownik czyta w tej chwili. Także tutaj są fajne rozwiązania i po prostu mamy użytkownika, który nie dość, że spędza więcej czasu na naszej stronie, bo czyta więcej treści na naszej stronie, to jednocześnie też właśnie tych treści będzie przyswajał sporo więcej Więc będziemy mogli przeprowadzić takiego naszego klienta przez nasz lejek, przez naszą ścieżkę kontentową w sposób znacznie bardziej kompleksowy przy jednej wizycie na stronie. Ok, i czwarta rzecz, którą na pewno możemy zrobić i powinniśmy zrobić, niezależnie od tego, czy zależy nam na tym, żeby ktoś spędzał więcej czasu u nas na stronie, czy na czymkolwiek innym, warto to po prostu robić, żeby nasze treści były łatwe w odbiorze. I chodzi tutaj o to, żeby zadbać o nawigację, czyli żeby zadbać o to, jak nasz czytelnik, jak nasz użytkownik porusza się po kontencie, który stworzyliśmy. Czyli zadbajmy o nagłówki i przejrzystość, jeżeli to jest oczywiście tekst. Zadbajmy o to, żeby nasi użytkownicy mogli najpierw w łatwy sposób przeskanować nasze treści, naszą stronę, czyli stosujmy wypunktowania, stosujmy grafiki, podkreślajmy najważniejsze treści. Być może jeżeli to jest bardzo obszerny tekst, to zróbmy coś w stylu spisu treści. Także pomagajmy naszym użytkownikom w nawigacji po naszym tekście. I dlaczego warto to robić? No bo w praktyce nasi użytkownicy zazwyczaj będą przeglądali stronę właśnie w taki sposób, że trafią do nas, przeskanują w ciągu dosłownie dwóch, trzech sekund, czy to jest coś, co ich interesuje, szybko zweryfikują, czy znajdują się tutaj ciekawe informacje warte ich uwagi, warte ich czasu. No jeżeli nie będą mieli takiej możliwości, to nawet jeżeli nasz tekst będzie najciekawszy na świecie, to po prostu mało który użytkownik się o tym przekona, bo nie będzie o tym wiedział, bo na tej fazie, na tym etapie skanowania po prostu gdzieś nam odpadł ten użytkownik, bo nie był w stanie tego zrobić w prosty sposób. Więc punkt czwarty to zadbajmy po prostu o nawigację naszego kontentu. Piąta rzecz, którą możemy zrobić, to inne elementy interaktywne. Mówiłem o wideo, mówiłem o podcastach, mówiłem o prezentacjach slideshare'owych czy jakichkolwiek innych, jakie chcecie sobie wstawić. Natomiast mamy też takie znacznie bardziej interaktywne formaty, takie formaty, gdzie nasz użytkownik strony, nasz odwiedzający musi rzeczywiście się zaangażować, musi podjąć jakąś realną akcję. I takie formaty to są na przykład ankiety, które będą wbudowane w naszą stronę. To są kalkulatory, bardzo fajna rzecz, tak? Czyli jeżeli coś możemy wyliczyć, na przykład jesteśmy agentem nieruchomości i na naszej stronie mamy kalkulator, zobacz, jaka będzie moja prowizja. I ktoś wpisuje, jaka jest wartość mieszkania i tak dalej, i tak dalej. Nie znam się na biznesie nieruchomościowym, ale rozumiecie, o co tutaj chodzi. Możemy skłonić naszych użytkowników do tego, żeby w ramach naszej strony podejmowali realną akcję, czyli nie tylko biernie konsumowali nasze treści, ale też korzystali ze strony i z naszego kontentu w sposób taki interaktywny. No i to oprócz tego znowu, że ktoś będzie dłużej na naszej stronie po prostu, To ma też wiele innych korzyści, no bo jeżeli mamy taki kalkulator, ktoś go wypełnia, zaangażował się, wiemy, że to zrobił, że się zaangażował, no to możemy oczywiście później w prosty, oczywisty sposób tego odbiorcę przetransportować do dobrego call to action, do dobrego lead magneta i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli interesują Was właśnie tematy lead magnetów i dobrych call to action, to zapraszam Was do dwunastego odcinka podcastu Growth Hacking po polsku, bo tam omawialiśmy właśnie ten temat i mieliśmy też dwanaście takich konkretnych przykładów lead magnetowych, więc możecie z tego skorzystać, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o metody takie bardzo proste i szybkie do wdrożenia na naszej stronie internetowej, które pozwolą nam wydłużyć średni czas, jaki ktoś spędza na naszej stronie internetowej, to by było na tyle. Jak widzicie, nie są to rzeczy trudne znowu. Możemy to wdrożyć tak naprawdę od zaraz, bo niektóre skuteczne metody nie wymagają od nas tak naprawdę wielkiej pracy. Często możemy zrobić to w mniej niż kwadrans nawet, no bo jeżeli mamy na przykład materiały wideo albo korzystamy z cudzych materiałów wideo, które chcemy polecić na naszej stronie, no to wystarczy, że po prostu wkleimy linka do istniejących na przykład materiałów tekstowych i od razu wydłużamy ten czas, który ktoś spędza na danym wpisie, na przykład blogowym u nas, tak? Jeżeli chcemy tworzyć taki system poleceń innych materiałów z naszej strony, to znowu, jeżeli na przykład korzystamy z WordPressa, szukamy sobie wtyczki, która nam odpowiada i która robi to za nas, instalujemy, jest gotowe i jakby wtyczka sama będzie nam polecała inne artykuły, inny content z naszej strony, który naszego odbiorcę może po prostu z dużym prawdopodobieństwem zainteresować. Ten odcinek jest też rozszerzeniem pewnym tego, o czym pisałem kiedyś już, kilka tygodni temu w środowym Growletterze. Środowy Growletter to jest po prostu taki newsletter, gdzie ja co środę w samo południe wysyłam do Was jedną taką strategię, jedną taką poradę growthhackingową i jedno narzędzie, które może Wam pomóc osiągać Wasze cele biznesowe i to wszystko oczywiście jest bezpłatne, także mocno Was zachęcam, żeby do Growlettera dołączyć. Link oczywiście znajdziecie w opisie tego odcinka podcastu. Na dzisiaj to tyle, co dla Was przygotowałem. Zapraszam Was do Growlettera, zapraszam Was do grupy facebookowej, też ją Wam podlinkuję oczywiście w opisie tego odcinka. No i mam nadzieję, że słyszymy się w odcinku dwudziestym trzecim i pamiętajcie, żeby zostawić swój feedback do tego odcinka, czy to są treści, które są dla Was fajne, ciekawe, które pomogą Wam w Waszym biznesie, czy może były zbyt oczywiste, wszystko wiedzieliście i powinniśmy iść z kolejnymi odcinkami w innym kierunku. Chętnie taki feedback zawsze czytam, zostawiajcie go na YouTubie, możecie pisać do mnie maile, odpisuję na wszystkie. Dzięki za uwagę i słyszymy się w odcinku dwudziestym trzecim już za dwa tygodnie w czwartek.